Patrz, jaki wielki misiu. Powiedz hej. Popatrzcie.
Mama.
Mama. <laughs> Mama jest w kuchni. Ciocia. A, teraz idzie. A. Kochani, u nas dzisiaj spadł też na dole śnieg. Upla. I zapomniałam wlać na zimę płynu do spryskiwaczy. A jest właśnie, jestem... Jak nie ma się chłopaka, to trzeba sobie samemu radzić. Dobra. Który to jest płyn? Nie żartuję. <laughs> Wiem oczywiście, że to to.
No. Pani się choinki urwa?
To są po prostu... To są endorfiny, kochani, po treningu, więc ćwiczcie, żeby mieć dużo energii i mieć dobre samopoczucie. Kochani, pierwszy raz kupiłam w takim, wiecie, takim trochę... Kurde, nie wiem jak to nalać, zawsze kupuję z takim uchwytem. Dobra.
Oj, oj, oj.
Dobra, trochę się może wylać. O! Kurde, nigdy nie wiem ile lać tego. Wiem, że to jest takie do mierzenia, ale ja tak leję na oko i potem <laughs> sprawdzam, czy nie za dużo. I musiałam dolać. No a dzisiaj wiecie, ja już mi tam kolega mówi, że ja bym sobie nalała, bo potem jeszcze mi coś tam, nie wiem, eksploduje przez to zimno, coś tam. Oh God.
Kann's losgehen.
Was mit denen geschehen ist, die das vor dir versucht haben. Ich habe ihnen das Fleisch von den Knochen abgezogen. Ich habe ihnen die Luftröhre auf.
Kochani, my właśnie idziemy się przejść. Idę właśnie z moją mamą i z moją siostrą lecimy w góry, bo jest bardzo fajna pogoda. Jest zimno, ale już nie pada śnieg, tylko jest tak fajnie, rzeźko, świeżo i fajnie się przejść.
Gdzieś.
<laughs> Zabiorę Was ze sobą i pokażę Wam trochę.
Marta, jak będę w tym filmiku, to tak zobaczysz.
Słyszycie, grozi mi. Właśnie idziemy taką naszą standardową rundkę i powiem Wam, że to, co uwielbiam w Innsbrucku, to jest po prostu to, albo tutaj, gdzie my mieszkamy, to jest to, że mamy blisko do miasta, ale mamy też blisko do gór i wiecie, jak potrzeba takiej regeneracji psychicznej, to fajnie sobie tak szybko wyskoczyć i jesteśmy w 15 minut, no może trochę dłużej, przy Alpenzoo, czyli przy alpejskim zoo. Fajnie tam jest. Może Was tam kiedyś zabiorę, Wam pokażę. I nie jest nawet też tak drogo tam wejściówka, więc fajnie, jeśli już będziecie w Innsbrucku, sobie tu skoczyć.
Ja chociaż umiem trafić.
Marta?
Wiesz, co jest? To jest Schlüssel dahinter. O,
Tak? O nie, to jest. Kochani, na pewno widzieliście to wszędzie, takie trendy robienia loków z takim paskiem od szlafroku, albo różne tam rzeczy mieli, jakieś skarpetki i tak dalej. Ja powiem Wam, że też to często już wypróbowałam i piękne loki mi wychodziły. Teraz widzicie, pokażę Wam tutaj, Mam teraz proste włosy i ja zazwyczaj robię tak, że je po prostu myję. Wysuszam tak, żeby były takie lekko troszkę jeszcze mokre, żeby się właśnie te loki lepiej chwyciły. Rozczesuję je. Dzielę ten pasek na pół i tutaj na pół sobie układam przy czubku głowy, tutaj mniej więcej na środku. No i możecie sobie <laughs> u góry czymś zapiąć. Mi się to udaje zazwyczaj zrobić właśnie bez niczego. I bierzemy sobie trochę włosów, pasemko. I to zależy od Was, czy chcecie mieć bardziej grubsze, czy cięższe, czy cieńsze. Bierzecie sobie więcej. Stronę mamy gotową. Dobra, i mamy tutaj teraz dwie części. I ja zawsze robię tak, że sobie po prostu pod głową zawijam to, żeby się trzymało. I u góry związuję. I tak to właśnie wygląda, jak jest wszystko skończone. I teraz zobaczycie efekt końcowy. Patrzcie, kochani, jakie zajebiste ciastka zrobił mój brat. Tutaj mamy takie fajne stemple, takie pieczątki. Polecam bardzo serdecznie. Możecie wypróbować, zajebiście się robi z nich ciastka. I są przepyszne. Polecam. Właśnie, kochani, pomagam mojej siostrze skręcić szafę, bo sobie kupiła nową. Pamiętam, jak my to kiedyś wszystko śrubokrętem skręciliśmy. Zanim mieliśmy... Mój brat miał... Co?
To ci zostało środek.
Co? Czemu mi to teraz mówisz? Kochani, tak wyglądają loki po całym dniu, po paru treningach. I powiem wam, że bardzo dobrze się trzymają. Mój trik jest taki, żeby naprawdę po prostu po tym, jak umyję włosy, wysuszę je i zostawiam w takim stanie nie całkiem wysuszonych, tylko lekko takich jeszcze troszkę nawilżonych. To najlepiej się trzymają. Patrzcie, myślę, że jeszcze do jutra na pewno wytrzymają i bardzo podobają mi się. Napiszcie mi, co wy sądzicie O takim sposobie robienia loków. Ja lecę spać, już chyba widać, jak jestem zmęczona, bo już mamy 23:30 chyba. Wróciłam z treningu, właśnie byłam się ukąpać, zjeść coś małego i lecę spać.